Kompozytorzy, piloci, odkrywcy. Wspominając słowa Edisona, geniusz to jeden procent wzlotu, a dziewięćdziesiąt dziewięć procent potu. A ty? Kim chcesz zostać w przyszłości? Witam w cyklu Wspólne Dziedzictwo. W dzisiejszym odcinku wyruszymy w podróż śladami znanych postaci kraju pardubickiego. Geniusz niejedno ma imię, dlatego poznamy wirtuozów z różnych dziedzin. Idąc po przetartych ścieżkach czeskich talentów, postanowiliśmy bliżej poznać ich historię, a także rodzinne miasta. Zapraszam. Długi rynek z urokliwymi kamieniczkami, wzgórze zamkowe, gdzie znajduje się unikatowy pałac wpisany na listę zabytków UNESCO. To tylko nieliczne powody, dla których zdecydowaliśmy się odwiedzić historyczne miasto Litomyśl. Ten cenny rezerwat architektury miejskiej jest również miejscem urodzenia słynnego czeskiego kompozytora Bedřicha Smetany, muzyka epoki romantyzmu i twórcy wielu poematów symfonicznych, a także oper o tematyce ludowej, historycznej i narodowej. By poznać bliżej oblicze artystycznego geniuszu, odwiedziliśmy jego mieszkanie, funkcjonujące dzisiaj jako muzeum przedstawiające historię i dorobek artysty. Jednym z mieszkańców miasteczka Holice był urodzony tutaj w dziewiętnastym wieku niezwykły podróżnik i przyrodnik doktor Emil Holub, lekarz podróżujący w głąb Afryki. Podczas swoich wypraw gromadził ogromne zbiory przyrodnicze i etnograficzne. Pod wpływem podróży pisał książki, organizował wystawy i prowadził liczne wykłady. Całym dorobkiem zaopiekowała się jego żona, która po śmierci badacza wszystkie zbiory przekazała miastu Holice. Możemy podziwiać je w popularnym afrykańskim muzeum doktora Emila Holuba, zwiedzając interaktywną wystawę. Przed nami Skuteć, czyli miasto granitem płynące. Jego produkcja pozostawiła liczne ślady na terenie miasta w postaci zalanych wodą kamieniołomów. Te leśne jeziorka ze skalnymi ścianami stanowią łakomy kąsek dla wielu turystów. Jest to miasto, w którym szewc bez butów nie chodzi. To właśnie tutaj tradycyjna produkcja obuwia osiągnęła sukces, stając się zespołem fabryk słynnej czeskiej marki, których produkty o kultowym charakterze do dzisiaj cieszą się popularnością. Miasto szewców, granitu i jak się okazało także muzyki, ponieważ urodził się tu klasycystyczny kompozytor Wacław Jan Tomaszek, a żył tu i tworzył Witesław Nowak.
Z głową w chmurach unosiliśmy się w przestworzach, podążając śladami znanych pilotów. Tak właśnie dotarliśmy do Pardubic, gdzie urodził się i żył Jan Kašpar, inżynier i pionier lotnictwa na ziemiach czeskich. Wsławił się przede wszystkim jako pilot podczas dwóch lotów na duże odległości, a największą sławę przyniósł mu lot Pardubice. Choć Jan pierwotnie interesował się cyklistyką i motoryzacją, rozwijając skrzydła podczas nauki w Niemczech, zafascynował się konstrukcją silników lotniczych. Jego imieniem nazwano muzeum znajdujące się na obrzeżach miasta, które powinien odwiedzić każdy miłośnik szybowania bez trzymanki. Na koniec postanowiliśmy nie schodzić na ziemię i powrócić do świata muzyki. Znaleźliśmy się w historycznym mieście Polička, znanego nie tylko z urokliwego rynku i browaru, lecz przede wszystkim z narodzin słynnego kompozytora Bohuslava Martinů. Światowej sławy kompozytor tworzył przede wszystkim nowoczesną muzykę klasyczną. W mieście mieszkał od szesnastego roku życia, jednak nostalgia za rodzinnym miastem pozostała w jego sercu, o czym często wspominał. Nic więc dziwnego, że znajduje się tu muzeum poświęcone twórczości kompozytora, którego nie omieszkaliśmy odwiedzić. Szlaki znanych postaci przetarte, a więc czas na chwilę odpoczynku. A już w następnym odcinku szykujcie się na poszukiwanie historycznych budowli i podziwianie architektonicznych perełek kraju ołomunieckiego. Do zobaczenia!